Przedstawiałem już konstrukcje amerykańskie i rosyjskie, a więc przyszedł czas na coś rodzinnej produkcji. W dzisiejszym odcinku zostanie przedstawiony polski bombowiec PZL.37 Łoś. Zapraszam do oglądania. PZL.37 Łoś był polskim średnim bombowcem skonstruowanym przed II wojną światową. Był najnowocześniejszym samolotem w polskich siłach zbrojnych i jednym z najbardziej udanych konstrukcji tego typu na świecie. Był najszybszy ze wszystkich samolotów użytkowanych przez Wojsko Polskie, mogąc się poszczycić prędkością w okolicach 400 km na godzinę. Przejdźmy do genezy skonstruowania tego bombowca. Potrzeba skonstruowania takiego samolotu wynikała z kilku względów. Pierwszym była moda w owym czasie, teoria Douheta, która zakładała, że główną siłą lotnictwa mają być samoloty bombowe. Zwolennikiem tego był ówczesny polski dowódca lotnictwa. Drugim powodem była starzejąca się flota bombowców, które pamiętały lata 20. W owym czasie do konstrukcji samolotów weszło wiele nowatorskich rozwiązań, takich jak chowane podwozie i nowe silniki lotnicze. Prace projektowe w Państwowych Zakładach Lotniczych Wytwórni Płatowców nr 1 rozpoczęto w 1934 roku. Pracował nad nimi zespół, którym kierował Jerzy Dąbrowski. Dąbrowski przedstawił wstępny projekt czteromiejscowego bombowca średniego o konstrukcji całkowicie metalowej. W czasie projektowania główny nacisk kładziono na jak najlepsze osiągi, przy jak największym udźwigu. Pierwszy prototyp zaczęto budować w 1935 roku. Wykryto w nim wady konstrukcyjne, które należało poprawić. Wybudowano kolejne dwa prototypy, które również posłużyły do testów. Po próbach i akceptacji pierwsze samoloty trafiły do jednostek w czerwcu 1938 roku. Następnie rozpoczęto produkcję kolejnych wersji. Samolot był wyposażony w dwa silniki o mocy od 900 do 940 koni mechanicznych każdy. Jego masa startowa wynosiła około 9 ton. Mógł zabrać na pokład do 2,5 tony bomb, a jego zasięg wynosił z pełnym ładunkiem 1500 km, a z małym i z dodatkowymi zbiornikami wzrastał do 3000. Samolot znalazł się na uzbrojeniu wojsk polskich i Rumunii. Do września 1939 roku wyprodukowano 120 egzemplarzy. W jednostkach wojskowych znajdowało się 70 maszyn. W walce wzięło udział zależnie od źródeł 36 lub 44 łosie.
Głównym zadaniem było bombardowanie kolumn pancernych i rozpoznanie. PZL-37 Łoś nie miało większego znaczenia na wpływ wojny, ze względu na ich zbyt małą ilość i złe wykorzystanie. 17 września część z nich przedostała się do Rumunii. Pozostałe zostały zniszczone lub wpadły w ręce wroga. Do naszych czasów nie przetrwał żaden egzemplarz bombowca. W niektórych muzeach znajdują się jego części. W 2012 roku wykonano jego kopię w skali 1:1. PZL-37 Łoś posiadał wiele nowatorskich rozwiązań i był dumą polskiego lotnictwa dwudziestolecia międzywojennego. Dzięki wszystkim za oglądanie. Jeśli odcinek Ci się spodobał, nie zapomnij go ocenić i zasubskrybować kanał, by być na bieżąco. W komentarzach możecie pisać, co chcielibyście zobaczyć w kolejnym odcinku.